Cześć, witam, z tej strony znowu ja, a oto kolejny odcinek z gry Epic War cztery. No dobrze, e, z tego co tutaj widzę, dwa pierwsze poziomy na mm, trudności epickim są zrobione, fajnie, zajebiście. E, przechodzimy dalej, czyli trzeci poziom. No i tutaj słuchajcie, ja mam tutaj taki pomysł, że skoro mam tyle hajsu, czy ja mogę sobie ulepszyć jakieś jednostki, których jeszcze nie używałem i sobie e, je tutaj wykorzystać w walce. Na przykład te, weźmy sobie te czołgi, które walą tymi bombami, bo to będzie, wydaje mi się, że to będzie <laughs> zajebisty pomysł, będzie bardzo dobry. Przede wszystkim dlatego, że tam będzie na pewno sporo przeciwników i po prostu to będzie cały czas tak, y, y, dzięki tym czołgom e, to wszystko będzie wywalało w powietrze. Dobra, i mało tego, ja sobie jeszcze jedną y, jednostkę tutaj ulepszę, żeby jeszcze było więcej rozpierdzielu, e, czyli te oto bomby, e, czyli te kamikadze tak zwane, które po prostu wybuchają, no nie? Po prostu jako bomby. To są. No i czy coś jeszcze mogę tutaj dodać do tego? No i oczywiście, no raczej one, oni sobie sami da, nie dadzą rady, dlatego raczej sobie tutaj jeszcze kogoś na ochronę wezmę. E, I niech tym kimś będzie... Niech będzie ten anioł na przykład, to powinno wystarczyć, żeby tutaj te moje jednostki nie padały samotnie, tylko żeby ktoś je tutaj ochraniał, na przykład ten anioł. Więc fajnie, dobra. Lecimy, trzeci poziom. Kawaleria. Okej, część moich jednostek się tutaj e, zrespiła, no i proszę bardzo, e, bomby poszły w ruch. <laughs> Wszystko wybuchło. E, oczywiście te bomby tutaj, te małe, no to one jakoś tam dużo nie zadają, ale ogólnie zawsze coś, więc ja nie będę na to marudził. A głównie tutaj czekam na to, żeby te czołgi moje się zrespiły, żebym mógł je tutaj wykorzystać. A zobaczmy, co mam przeciwnik, jeszcze nie patrzymy. O, sporo rycerzy, dobra. No to zaraz będzie wszystko latać po prostu na tym ekranie. W sumie, żeby to tak doładować, to mogłem sobie jeszcze tego Fire Lorda tutaj e, wybrać. To już w ogóle by wszystko latało, jeszcze gorzej, jeszcze lepiej by było z tym. Ale no dobrze, już tutaj nie będę tego przerywać, tylko będę kontynuować raczej. I zobaczymy, co tutaj się stanie. Dobra. Tytan się zrespił, fajnie. Mam dwóch czołgów, ok. Przydałby się jeszcze jeden. Żeby tutaj już to przypieczętować, te wybuchy i tak dalej. No jak na razie to jest git, no nie? Ale nie mogę się doczekać tego momentu, gdzie e, e, przeciwnik zrzuci te fale. Te trzy fale, które tam później będą, jeżeli zbijemy tam e, określoną ilość tego H P e, towera przeciwnika. Zobaczymy, co tam się w ogóle stanie. Bo jestem, przyznam się szczerze, że jestem ciekawy tego.
Okej, bombardowanie czas zacząć. No tutaj no niesamowicie wszystko tutaj lata. No kurczę, no to jest <laughs> normalnie aż poezja na moje oczy. Tylko mam tutaj problem z jedną rzeczą, a mianowicie z tym, że te moje czołgi są tutaj za blisko, e, przez co te ci rycerze właśnie tutaj dochodzą i zaczynają je obijać, bo tak jak właśnie można zauwa- zauważyć, że te moje jednostki tutaj, te, czoł-, te czołgi zostały tutaj e, dosyć mocno tutaj obite. Kurczę, to jest ten problem. Jednak wydaje mi się, że ten anioł to jako tytan tutaj to nie był najlepszy pomysł i mogłem w sumie coś innego wybrać, ale no cóż, to jest challenge, to jest wyzwanie, no i spróbuję po prostu temu sprostać, no nie, ja się tak łatwo nie poddam. No i od razu tak tutaj powiem, że e, z każdym następnym poziomem postaram się ograniczyć to używanie tego stop czasu oraz tej tarczy, bo to jest po prostu e, O P. To jest zbyt, zbyt mocne rzeczy i które właśnie nie dodają tyle tych rzeczy, tej akcji i tak dalej. I no i wolałbym jednak tutaj z tego zrezygnować tylko po to, żeby coś się tutaj zadziało. No bo to te rzeczy są tak O P, że po prostu ta walka tutaj to już nie jest tak emocjonująca, no nie? Właśnie o, o to tutaj chodzi. Że postaram się z tego zrezygnować, żeby to było jakieś wyzwanie. Dokładnie. Ale zamiast tego właśnie, skoro tego nie będę używać, tych dwóch speli, które są bardzo silne, no to w takim razie będę musiał przynajmniej tego heala sobie wybrać, ponieważ ja tutaj, e, tak jak można zauważyć, go nie mam niestety, no i moje jednostki będą dostawały mocno po dupie. Cholercia. No tak jak widać właśnie, że tutaj w sumie te czołgi tutaj są nieźle obite, no i się boję, że po prostu one mi tutaj padną z czasem. No ale dobra, po prostu będę robić tak, że e, będę co jakiś czas może sobie rzucał jakiegoś spela, powiedzmy na przykład tego i zobaczymy, co się stanie. Mm, tego Feniksa. To jest ciekawe, że ten Feniks akurat jest widoczny na, na mapie, jak leci. Chociaż nie, czy mi się wydawało? Nie, dobra, to myślałem, że to jest ten Feniks, który tam na mapie był, był widoczny, ale nie. To, to było, chodziło o te bomby, które są tutaj, e, idą do celu. Więc dobra, to... Okej. Okay. Nie wiem, jak to dokładnie będzie, ale dobra. Wiecie co? Ja mam jednak e, tutaj takie przeczucie, że bez tej tarczy to się nie obędzie po prostu, dlatego że te czołgi mi zaraz zginą normalnie. Co ja zrobiłem najlepszego? No i dobra, o, jeżeli będzie naprawdę źle, no to ja mam tutaj coś e, ciekawego w, w zanadrzu, a mianowicie to tutaj, to cudo. I ja od razu powiem, że e, chciałem to zostawić na mapę z goblinami, taką ostateczną, gdzie tam będzie właśnie poziom epicki, gdzie będzie dużo e, tych czarnych goblinów, ale jeżeli coś tutaj złego pójdzie przy okazji e, na, na tych wcześniejszych levelach, to ja tego użyję, bo to jest, to jest naprawdę niezłe.
Ale tu mówię, o nie, czołgi mi, no i wszystko mi tutaj padło, cholera. No nie, co ja zrobiłem? Zagadałem się i po prostu zapomniałem rzucić tą tarczę, żeby uratować te moje czołgi. Jasna cholerka. No cóż, przynajmniej, przynajmniej mi ten anioł został. To tyle dobrego akurat. Okej, dobra, druga fala. Mm, jest sporo rycerzy, dobra. E, zobaczmy, jak sobie poradzą tutaj moje jednostki. Kurczę, ale to wygląda niesamowicie. Wszystko po prostu lata. Co tu się dzieje, no nie? Z jednej strony wali ten mój czołg tymi bombami, a z drugiej po prostu dopiernicza ten anioł tymi swoimi tutaj cięciami. To naprawdę wygląda nie, niesamowicie. To jest po prostu jedna wielka masakra, no nie? Z tego, co tutaj można zauważyć. Niesamowite rzeczy tu się dzieją. Dobra, drugi czołg mi tutaj dojechał. Fajnie, super, to się przyda. No i dobra, okej. No i tyle było z tej fali. <laughs> Tyle było z tej fali. Co z niej zostało, to tylko jakaś krew tutaj na ziemi. No niesamowite. Dobra, no i nadszedł czas na trzecią falę. No, wygląda, że to jest ta sama fala, mm, co druga, czyli sporo rycerzy, e, sporo rozpierdzielu na tej arenie. Kurczę, no niesamowite. No i teraz <laughs> byłby problem, gdyby te czołgi zaczęły wywalać właśnie tych rycerzy za siebie na przykład, no nie? Ale no raczej powinny sobie poradzić tutaj. Oczywiście mam tego anioła, który ich ochrania, ale no wow. Wow, jeszcze jedna fala, co tu się stało? O kurczę. Uuu, co tu się stało? Ej, ja tego się nie spodziewałem, to były aż cztery fale. Była jedna, trzecia miała być ostatnia, a teraz jeszcze doszła jedna i ci właśnie teraz rycerze się pojawili, no ciekawe. Jeszcze. Dobra, użyłem tej tarczy, no bo się bałem po prostu, yy, że oni mi umrą, no nie, to widać. Że oni ich tutaj nieźle yy, cisną. Kurczę. Dobra, mam pomysł. Proszę bardzo, bomba, bomba po prostu leci. To właśnie była ta bomba, no nie? Czyli moja specjalność. Która właśnie będzie bardzo dobra na gobliny. Okej, udało się w końcu, bo szczerze mówiąc to dosyć długo trwało, ale okej. osiemnaście tysięcy e, tutaj golda, fajnie, super, przyda się na pewno. No i trzeci level zaliczony tutaj jest, więc git. No i dobra, mm, myślę nad tym sobie, żeby zostawić tutaj e, ten skład na razie i żeby sobie dodać jeszcze jedną jakąś jednostkę. Tylko teraz pytanie jaką? Coś może czegoś jeszcze nie używałem, a chciałbym użyć. Zobaczmy, co tutaj mamy. Hmm. Może to w sumie? Nie wiem, weź, weźmy goryli, żeby to było takie dowalone po prostu. Te goryle, które rzucają tymi kamieniami, też są właśnie fajne i będzie super. Po prostu masakra jakaś. Dobra. I tak, przede wszystkim heal, oczywiście. E, za co by to tutaj dać? Dobra, za stop czas, bo tutaj e, chciałem, żeby... E, chciałem go unikać, bo on jest zbyt O P, zbyt mocny on jest. No i dobra.
Poziom trzeci, to nie, nie, teraz czwarty, chwila, żebym się nie pomylił, tylko żeby sobie jeszcze tutaj zapisać na wszelki wypadek, lecimy z czwartym poziomem. Dobra, wszystkie jednostki mi się tutaj zrespiły, więc je posyłam do przodu. Mm, no przeciwnik coś tam tutaj ma tych wojsk, ale tak szczerze mówiąc to no jakoś mi nie zagrozi, no nie, więc nie ma problemu. Nie powinno nawet. Zwłaszcza, że ja mam te goryle tutaj i te czołgi. No to już w ogóle będzie jakiś kill, no nie? Oni nie mają szans. Bo mam sporo tych dystansowych jednostek po prostu. No ale co mi tam, no jakieś wyzwanie zawsze będzie. Eee, fajne, fajne rzeczy będą tutaj do zobaczenia. Eee, no i okej, dobra, widzę problem jeden. Mianowicie to tutaj, te gówno, które tutaj lata i wyrzuca moje jednostki w powietrze. Dobra, coś tam się cofnęło. Więc okej. I tak już do, tutaj dostała ta demonica po dupie. Ale no jeszcze... O, i zginęła. <laughs> Proszę bardzo, dobra. To ja nic tutaj nie mówiłem. Skoro już tutaj po niej... O kurczę, ale pięknie tutaj trafiło na te zarzewie przeciwników, na tę grupę taką. Kurczę, ale to jest fajne do oglądania, naprawdę. Już to wszystko wybucha po prostu. Ślicznie. Oho, pierwsza fala. Eee, Walkirie, okej. No nie powinno to tutaj sprawić mi żadnego problemu, żeby je zabić. Chociaż zostały mi się na tyły tych goryli. Oj, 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 ciekawa sytuacja jest teraz. Ja sobie może uleczę część moich jednostek, bo chyba tutaj padają. Nie, dobra, żaden z goryli nie padł. Tak? Tak, wszystkie żyją. Nice. Dobra, i znów jest ta demonica. Okej, druga fala od razu. Też, która została posłana po prostu w powietrze, no super. Okej. Wszystko tutaj lata. Przez to, że tutaj się tyle dzieje, też mam czasami lagi takie. Niestety. Mimo, mimo że w sumie mam y, dosyć dobry komputer, więc y, no ciekawa rzecz tu się dzieje. Okej, kolejna fala. I jestem ciekaw, skoro w tamtym poziomie była jeszcze jedna fala, czyli czwarta, to ciekawe, czy tutaj będzie. Ajajaj, dobra, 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 trzeba uleczyć. No część goryli mi padła niestety, aj, kurczę. Ale okej, dobra. Udało się tutaj wszystko to załatwić, więc... No jestem ciekaw, czy będzie jakaś fala. Jest jeszcze jedna fala, kurczę, co tu się w ogóle dzieje? Myślałem, że to są trzy fale na tych epickich poziomach, a tutaj się okazuje, że jeszcze jeden dochodzi. Kurczę, niesamowite. Ale wiecie co? E, to jest dobre, bo przynajmniej dużo kasy za to dostanę. Tych wszystkich pokonanych przeciwników i potem jeszcze za tą zniszczoną wieżę. Dobra, i finish. E, ile hajsiku, bo jestem zainteresowany tą tutaj informacją. Zobaczmy.
szesnaście tysięcy, ej, to jest chyba mniej niż miałem wcześniej, no. Na pewno, bo tam miałem chyba osiemnaście w, w tym trzecim. No dobra, coś tu się dziwnego wydarzyło. Okej, dobra. Dwa kolejne poziomy zaliczone, nice. Zajebioza. W takim razie, dobra. W takim razie do zobaczenia i do kolejnego odcinka. Yo, nara.